Na razie działa tylko w jednej placówce. Możliwe jednak, że od września dwa tysiące trzynastego roku wszystkie wrocławskie żłobki publiczne będą monitorowane. To efekt ujawnionej w połowie października skandalicznej opieki nad dziećmi w prywatnym żłobku przy Alei Lipowej we Wrocławiu, gdzie maluchy były wiązane i kneblowane. Anna Tus.
Zabawa pod okiem kamery? Czemu nie? W tym wrocławskim żłobku monitoring działa od dwóch lat i wszyscy go sobie chwalą.
Mamy tutaj panel sterowania, możemy, y, możemy przejść do każdej z grupy y, po kolei. Udostępniamy rodzicom podgląd, y, ponieważ jest to nagrywane i w, nagrywane w okresie całego miesiąca.
Mama Dawida z takiego rozwiązania jest zadowolona.
Nasze dzieci są bezpieczne, są monitorowane, przede wszystkim jest monitorowane, kto wchodzi, kto wychodzi. No, czuję się z tym pewniej.
Teraz miasto rozważa wprowadzenie monitoringu w pozostałych wrocławskich państwowych żłobkach. Kamery pojawią się jednak nie wcześniej niż we wrześniu dwa tysiące trzynastego roku. Prawdopodobnie Wielki Brat dotrze także do placówek prywatnych.
W konkursach dla żłobków niepublicznych, które będą się ubiegały o dofinansowanie z budżetu miasta, zapewne pojawi się też takie kryterium oceny, to znaczy żłobki, które potencjalnie miałyby taki monitoring, dostawałyby dodatkowe punkty.
Już teraz władze Wrocławia sprawdzają, czy na terenie Wrocławia znajdują się nielegalne punkty opiekujące się maluchami. O współpracę poprosiły Rady Osiedli. Do tej pory raporty złożyło dziesięć z czterdziestu ośmiu wrocławskich rad. Na razie kontrola obejmie kilkanaście punktów żłobkowych.
Piszemy i do sanepidu, i do Straży Pożarnej, i do nadzoru budowlanego, żeby oni w ramach posiadanych przez nich kompetencji sprawdzili, no, czy te podmioty spełniają wymagania i kryteria.
Monitoring i kontrole to efekt ujawnienia tych szokujących zdjęć. W nielegalnym żłobku przy Alei Lipowej we Wrocławiu dzieci były wiązane, kneblowane, karmione siłą. Na informację zareagowało Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej, które proponuje, by od połowy przyszłego roku wszystkie, również niepubliczne żłobki, trafiały na listę urzędów miast i gmin, które będą mogły je kontrolować. Prokuratura żonie właściciela nielegalnego żłobka oraz jednej z opiekunek postawiła zarzut znęcania się nad dziećmi. Teraz trwają przesłuchania rodziców, a maluchy są badane przez psychologa. Wrocław, Anna Tus.